Ale w sam raz.
Nami może tak być.
Nie, w sam raz pogoda jest w sam raz.
Ale jeszcze się zrobi cieplej. To jeszcze nie ostatni psik może, lepiej trafić przy.
Zbiera pan
Ja kiedyś na urlop bardzo uporny byłem, teraz już nie, bo ja tu
Teraz. Nie idzie. Pomagam. No, no, no. Dawaj, dawaj, dalej, dalej, dalej.
Do końca?
Do końca. Aha, dobra.
Wiesz, tylko jak to opublikujesz tutaj do świadka, to później pretensji nie będzie, że miał tutaj, wiesz, problemy z tym wszystkim. Pojawia się pytanie, jak ktoś zobaczy, jak to wszedł. Kurde jaja, patrz, jeszcze nie widziałem. Są jeszcze tutaj jakieś takie te z ołowiu chyba otuliny przewody. Tak, to są ołowiane. Tu jako ciekawostka.
Słuchaj, tu jest napisane Simens wyraźnie.
Co?
Simens.
Przewody miedziane.
Czyli ja podejrzewam, że to mogło być po niemiecku.
Że to jest co? Że to jest...
Ale ten facet mi też mówił, że to jest stare po niemieckie, wiesz?
No widzisz, ewidentnie są
Ale grube kable tu wchodziły.
grube, ale są otuliny z ołowiu. To te poobcinane kable, które tutaj były.
Uła, wygryzą.
To są ołowiane otuliny wszystko. Czy jeszcze tak O, i tutaj jest z ołowiu przecież ten... A gdzie ty tutaj napis Simens widziałeś?
Tutaj też widzę, tutaj też jest, ale na tych skrzynkach zobacz sobie.
Co?
Zobacz sobie na tych skrzynkach.
I tutaj są... Na tych?
No z wierzchu, ale pokaż, otwórz mi skrzynkę, co tam jest. O, takie.
Przewody tutaj są.
Ten, weź słuchawkę, zobacz, czy jest sygnał.
Jak? A, tu, a, patrz.
Kopką pokręć.
Achtung, Achtung, Panzer! Panzer! A to warto by było zdemontować na pamiątkę, co? Taki rekwizyt.